Witam, Ryszard Borowiecki. Droga Iwono, Iwono, nie zrozumiałem tego, czy ty jesteś aż tak, jako lewica z ascendentem w Skorpionie zainteresowana tą płcią, e, e, tylko którą? Przeciwną? No nie, nie uwierzę. Dlaczego? Nie, nie zaczynam się śmiać po prostu. O zgrozo, im starsza, tym bardziej pazerna. Hmm. Dojrzewasz jak wino albo whisky. Hmm. Można zatopić wzrok w takiej lwicy, bo to, wiesz, to jest chyba naturalne, bo lew ma następny znak panny, a panna jest zawsze rozkoszna, jeżeli tylko wie, na czym to polega. No ale ty jesteś tą progresywną, to tym bardziej, a jak dojdziesz i przejdziesz i znajdziesz się w tej wadze, to dopiero się rozpocznie szarża na płeć męską. To prawie jak pod Wiedniem <laughs> Turka doganiając. Niech się podda, niech odda się rozkoszy. No, wcale się nie dziwię. I teraz rozumiem, dlaczego w drugim filmie chcesz się przyjrzeć wadze. Ale pamiętaj o tym, że waga to jest ta kobieta czy mężczyzna. Mężczyźni są tylko wyłącznie dobrymi, <clears throat> no można by powiedzieć, że siedzą w swoich konfesjonałach i wysłuchują tych płaczów. A że płacz czasami rozpina i rozbiera, no to jest inna sfera, ale zawsze coś z tego może wyniknąć, jakiś romans albo konflikt. To jest tylko waga. No, w tym jest erotyzm, romans, a potem zabawa. Najgorzej jak się kończy mariażem, bo potem, no cóż, jest smutne życie. Powodzenia i dziękuję bardzo za te wpisy, za tą łapkę i w górę, i w górę. Pisz ile możesz. Jak już powstanie offsetka, wtedy będziesz mogła, no teraz też możesz zresztą zawsze się skontaktować, bo znasz ten numer, podejrzewam, bo czasami go publikuję, a ten numer także jest na azborowiecki kropka net i z niego można tam też skorzystać. I trzymaj się. Do zobaczenia.
W offsetce T V.